Witajcie, to my, Syska i Gmusek. Bawimy się!
Wierszyk o zajączku. Zaraz za zagrodą przy zielonej łączce mieszkał razem z kozą zaradny zajączek. Zajączek wciąż biegał, był bardzo zajęty, bo na każde święta roznosił prezenty. Pakować prezenty koza pomagała i w papier ozdobny zgrabnie zawijała. Gdy zajączek z kozą pracę zakończyli, to prezenty razem do wozu złożyli. Zajączek miał z rana zacząć od prezentów, bo się zaczynały wielkanocne święta. Kiedy noc zapadła, zasnęły zwierzęta. Wtedy lis się zakradł, by zabrać prezenty. Zwykły złodziejaszek zazdrościł prezentów i chciał zajączkowi zepsuć teraz święta. Jedna koza czujna zaraz zadziałała, zaledwie w minutę złodzieja złapała. Jest tego wierszyka zakończenie znane. Święta dzięki kozie są uratowane.
Syska i Gmusek dziękują Wam za wspólną zabawę. Do zobaczenia! Pa, pa!